HARDWARE. Maszyna do plonowania. Numer jeden w plonie suchego ziarna stacji S D O Chrząstowo, sto jedenaście procent wzorca, to jest szesnaście przecinek osiem tony z hektara, P D O COBORU dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, grupa średnio późna. Numer jeden. Najsuchsze ziarno w grupie średnio późnej P D O dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Potencjał plonotwórczy ziarna do siedemnastu przecinek siedemdziesiąt dziewięć tony z hektara COBORU P D O dwa tysiące dwudziesty trzeci. Najsuchsze ziarno w województwie wielkopolskim w grupie średnio późnej COBORU P D O dwa tysiące dwudziesty trzeci. Numer jeden w plonie suchej masy w województwie mazowieckim na tle grupy sto siedem przecinek pięć procent wzorca COBORU P D O dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jedna z najdłużej rekomendowanych odmian ziarnowych na liście odmian zalecanych COBORU. Najlepsze, bo urzędowe potwierdzenie wydajności i topowej stabilności w uprawie na ziarno. Nieprzerwanie rekomendowana od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Najdłużej rekomendowana odmiana kiszonkowa na liście odmian zalecanych COBORU.